Siemanko, z tej strony Kasia Rozpendowska, kobieca dietetyczka. Witam Was serdecznie na moim kanale. Dzisiaj omówimy sobie 7 błędów w odchudzaniu, przez które nie chudniesz, które utrudniają Ci to odchudzanie, które Cię na pewno zniechęcają w tym odchudzaniu. Już na samym wstępie chciałabym powiedzieć, że jeśli Ty popełniasz te błędy albo robisz te rzeczy celowo i tak schudłaś, to nie oznacza, że te błędy w 100% to wykluczają, ale warto jest się nad tym zastanowić, nad tym pochylić, skupić, czy może jednak Ty nie popełniasz tych błędów i czy czegoś nie robisz źle. Pierwszy błąd odchudzania, taki kluczowy, nad którym zawsze pochylam się jako pierwszy, to jest błąd dotyczący myślenia, schematów myślowych, które są w Twojej głowie. Zawsze jeśli masz jakieś takie błędne przekonania, takie zaprzeszłe myśli jeszcze z poprzednich diet, na przykład takie, że musisz się nie najadać, na pewno musisz być głodna, na pewno Twoja dieta musi być niesmaczna, że odchudzanie na pewno będzie trudne, że na pewno nie uda Ci się schudnąć. Jeśli masz w sobie takie myśli i one są głęboko w Twojej podświadomości, one na pewno będą Ci utrudniały to Twoje odchudzanie, bo to, co siedzi w Twojej głowie, przekładając się właściwie na różne aspekty Twojego życia, tak naprawdę może Ci utrudniać to życie albo Ci to ułatwiać. Więc pierwsza rzecz to zastanów się, co siedzi w Twojej głowie i zacznij pracować nad takimi pozytywnymi myślami w stosunku do tego odchudzania. Czyli na przykład pomyśl sobie, że dieta wcale nie musi być trudna, dieta wcale nie musi być niesmaczna, dieta wcale nie musi być niedopasowana do mnie, dieta wcale nie musi być skomplikowana, dieta nie musi być czasochłonna, bo to jest prawda, dieta wcale nie musi być utrudnieniem życia, tylko zdrowa dieta, zdrowe odżywianie może być naprawdę bardzo proste i jeśli tylko dasz sobie szansę na naukę nowych schematów, bo to wcale nie musi być takie trudne, jak nam się wydaje. Drugi punkt to tylko ćwiczysz. Jeśli tylko ćwiczysz i nie robisz nic więcej, nie zmieniłaś nic w swoim odżywianiu, to prawdopodobnie schudniesz. Ale jeśli nie zmieniłaś nic w swoim odżywianiu pod kątem tego, że nie przeszłaś na przykład na jakąś dietę o obniżonej kaloryczności, albo nawet nie wiesz, ile jesz tych kalorii i zaczęłaś ćwiczyć, to być może podświadomie zaczynasz jeść więcej. Więcej jedzenia to więcej kalorii. Zazwyczaj, kiedy właśnie ćwiczymy, nasze ciało podpowiada nam, żeby jeść jednak więcej, bo spalamy więcej kalorii, potrzebujemy więcej energii, żeby to nadrobić, żeby bilans nam się zgadzał na koniec dnia. Bardzo często w mojej <laughs> praktyce, jeśli znam osoby, które tylko ćwiczą, potem przychodzą, mówią: kurde, przytyłam 2 kilo przez te 2-3 miesiące ćwiczeń. Te ćwiczenia nic nie dają, ja już nie będę ćwiczyć. A to nie chodzi o to, że ćwiczenia nic nie dają. Ćwiczenia są jednym aspektem zdrowego stylu życia, dbania o swoje zdrowie, dbania o higienę swojego ciała. Natomiast dieta to jest większość tego, co tak naprawdę stoi za sukcesem, bo to, ile Ty będziesz jeść tych kalorii w ciągu dnia, będzie się przekładała na to, czy Ty finalnie schudniesz, Czy nie? Więc jeżeli zaczęłaś ćwiczyć, to fajnie, to good for you, <laughs> good for your health. Ale nie wystarczy tylko ćwiczyć, należy też zadbać o to odżywianie. Warto jest właśnie pochylić się nad tym, żeby jeść jakieś fajne, zbilansowane posiłki, żeby zadbać o kaloryczność diety, żeby czuć się po prostu lepiej i mieć więcej siły, no i właśnie chudnąć, a nie tyć albo nie, żeby waga stała w miejscu. Jeśli potrzebujesz takich planów dietetycznych, to możesz zajrzeć do mojego sklepu, link zostawiam w opisie pod tym filmem. 3. Nie pijesz wody. Woda jest niezbędnym składnikiem naszego życia. Potrzebujemy pić wodę, żeby wszystkie procesy, które zachodzą w naszym organizmie, zachodziły na optymalnych poziomach, tak żeby wszystko mogło sprawnie funkcjonować. Jeśli Ty tej wody nie pijesz, no to być może <laughs> będą takie problemy, że będziesz częściej sięgać po jedzenie. Bardzo często mylimy ten sygnał pragnienia z sygnałem głodu. I kiedy nie dopijamy tej wody, bardzo często możemy mieć uczucie w ciągu dnia, że jesteśmy głodni i że cały czas musimy coś podjadać. Kiedy ja swoim pacjentkom, które piją bardzo mało wody, na przykład 1 czy 2 szklanki dziennie, zalecam, żeby zaczynały pić, na przykład zaczynamy od 1 litra wody dziennie, potem przechodzimy na wyższy pułap, 1,5, potem 2, 2,5 i tak dalej, i tak dalej. Dobra, może nie w nieskończoność, ale tak na 2,5 czy 3 to jest taki fajny, optymalny poziom ilości wypijanej wody. No to te osoby, które zaczynają pić wodę, mówią mi później na konsultacji którejś z rzędu, że kurczę, Kasia, ja to w sumie w ogóle nie muszę aż tyle podjadać, bo rzeczywiście gdzieś tam się najadam. Nie chodzi tutaj znowu o przejście ze skrajności w skrajność, żeby pić wodę, tylko wodę i nic więcej, bo to nie chodzi o to, ale chodzi o to, żeby właśnie zacząć pić tą wodę i jeść regularne posiłki, a nie żreć cały czas. Czyli zacznij pić wodę, nie żeby pić jej w pytę dużo, <laughs> żeby pić tylko wodę, ale zacznij pić wodę, żeby zaspokajać też to uczucie pragnienia, które jest często mylone z głodem. Czwarty błąd. Jesz za mało. Jeśli jesz za dużo, no to ty jesz, a jeśli jesz za mało, to też nie będzie Ci ułatwiało tego Twojego odchudzania. Otóż jedząc za mało, zazwyczaj się głodzimy. No i takie permanentne głodzenie pewnego dnia sprawi, że rzucisz się na jedzenie, no bo będziesz chciała sobie nadrobić to wszystko, czego sobie odmawiałaś. Czyli być może przeszłaś na jakąś restrykcyjną dietę, no nie wiem, 1000-1200 kalorii, czyli kaloryczność praktycznie dla małego dziecka. To nie jest kaloryczność dla dorosłej kobiety lub dla dorosłego mężczyzny, to jest zdecydowanie za mała ilość energii do zjedzenia w ciągu dnia. Taką kaloryczność warto byłoby sobie zmodyfikować, żeby jeść około 1600, 1800, nawet 2000, w zależności od tego, jaki jest Twój styl życia, kalorii, żeby jeść więcej, ale nadal żeby być na tym deficycie kalorycznym. Czyli jemy za dużo, tyjemy, jemy zdecydowanie za mało, zwiększamy ryzyko objadania się, Plus też w długotrwałym takim efekcie stosowania tej diety bardzo ubogo kalorycznej będziemy spowalniać ten swój metabolizm, przez co znowu będziemy utrudniać sobie odchudzanie. Permanentne, długotrwałe bycie na diecie wcale nie jest dobre dla naszego ciała, dlatego też stosuje się diet breaki, ale o tym w kolejnym filmie. Czyli konkluzja, wniosek z tego punktu jest taki, żeby jeść mniej niż nasze ciało potrzebuje w obliczeniu CPM, natomiast żeby też nie przesadzać, żeby nie jeść too much za mało, żeby nie jeść za bardzo <laughs> za mało. 5. Pijesz puste kalorie. Puste kalorie. <laughs> Puste kalorie, czyli mam tutaj na myśli jakieś soki, jakieś napoje gazowane. Pijesz takie płyny, które w sumie za bardzo nie mają sensu, bo nie dostarczają nam za dużo wartości odżywczych. Jasne, soki od czasu do czasu w diecie są spoko, ale soki pite regularnie, codziennie, to już nie będzie spoko. Nawet takie soki świeżo wyciskane w domu, będą one pozbawione błonnika, będą one pozbawione tak dużej ilości wartości odżywczych, jakich dostarczy Ci na przykład sam owoc w postaci jabłko albo samo warzywo w postaci seler. Lepiej jest zjeść ham, am, a nie wypijać te różne płyny. Do picia zawsze, kiedy chcemy schudnąć, ja zalecam swoim pacjentkom, swoim pacjentom czystą wodę. Może być to woda gazowana lub niegazowana, ale taka czysta woda, nie jakaś truskawkowa, nie jakaś limonkowa, tylko po prostu woda, ewentualnie woda z dodatkiem soku z cytryny. Mówiąc nie truskawkowa, nie limonkowa, mam tutaj na myśli nie takie żywce zdrój, na przykład smakowe wody z dodatkiem cukru. Nie pijemy napojów gazowanych takich jak Sprite, Fanta, Coca-Cola, Pepsi. Jeśli już się decydujesz, to od czasu do czasu, ale napoje zero, a nie napoje takie bogate w te różne kalorie. I co, nie pijemy też soków, no to już powiedziałam wcześniej, żeby właśnie nie pić tych pustych kalorii, bardziej nam się opłaca pić wodę, a jeść te warzywa czy owoce w postaci am pełnej, w postaci prawdziwego jedzenia. I w trakcie odchudzania pijemy też kawę, pijemy też herbatę niesłodzone. Jeśli słodzimy, to lepiej używać słodzików, a nie stricte cukru. I jak dodajemy sobie mleko, to warto jest na przykład zmniejszyć ilość procentowego tłuszczu w tym mleku. No i też warto jest pamiętać o tym, żeby to mleko nie było, kawa nie składała się z tego, że jest 70% mleka i 30% kawy, tylko na odwrót, więcej kawy, mniej mleka. Takie zasady, to są nasze napoje. Woda, kawa, herbata, ewentualnie napoje zero od czasu do czasu, sporadycznie, okazjonalnie. Kolejny błąd jest taki, że jesz dużo na mieście. Jeśli jesz dużo na mieście, to utrudniasz sobie odchudzanie pod kątem tego, że zjadasz znowu dużo Wysokokalorycznego jedzenia. Przykładowo idąc do restauracji, no wtedy nie wiemy, jaka jest kaloryczność tego dania, ale bardzo często zabiegi w restauracjach gdzieś tam na mieście jak jemy są takie, że dodaje się bardzo dużo tłuszczu, żeby podbijać smak potrawy, albo na przykład w słodkich daniach dodaje się cukier, chociaż nie tylko w słodkich, również w tych wytrawnych dodaje się cukier, żeby znowu podbijać smak dania. Generalnie restauracje, jedzenie na mieście polega na tym, żeby właśnie było jak najbardziej smakowite. Tam się zazwyczaj nie skupiamy na tym, żeby było gdzieś tam zbilansowane, fajne, <laughs> tylko bardziej na tym, żeby było jak najbardziej smakowite. Więc jeśli masz taki zwyczaj, że codziennie na przykład jesz coś na mieście albo kilka razy w tygodniu, to warto byłoby sobie to ograniczyć do jednego razu w tygodniu albo na przykład do jednego razu na 2 tygodnie i więcej sobie gotować w domu, albo jak już wychodzisz gdzieś na miasto, to stawiać na jakieś takie najzdrowsze rozwiązania, najmniej kaloryczne, jeśli właśnie się odchudzasz, czyli jakieś sałatki, jakieś makarony, ale nie w jakichś tłustych, śmietanowych czy oliwowych sosach, tylko takie lżejsze posiłki i najlepiej od czasu do czasu. I punkt siódmy. Podjadasz pomiędzy posiłkami, ale nie wliczasz tego w swoje posiłki. To jest case, z którym ostatnio spotykam się bardzo często, kiedy ktoś albo przychodzi na jakąś dietę, którą kupił w moim sklepie, albo coś tam gdzieś jest jakieś niedopowiedzenie, albo po prostu spotykam się z pacjentami już, którzy byli na jakichś innych dietach. Okazuje się, że niektórzy mają taką tendencję, jeśli jesteś taką osobą, no to sprawdź, upewnij się, że tego nie robisz, bo być może to robisz, czy nie podjadasz pomiędzy posiłkami, no bo mamy jakąś konkretną ilość posiłków w ciągu dnia, na przykład 3, 4, 5, jakaś konkretna ilość posiłków w ciągu dnia. I pomiędzy posiłkami zazwyczaj są przerwy, w których pijemy wodę, kawę, herbatę i generalnie nie jemy niczego, tak? Jabłko zjedzone liczy się jako jedzenie, sok wypity liczy się jako jedzenie, zjedzone orzechy też się liczą jako jedzenie. Wszystko, co sobie podjemy pomiędzy poszczególnymi posiłkami, będzie się liczyło dla nas jako jedzenie. Więc nawet jeśli to jest zdrowe, chociaż ja nie <laughs> lubię posługiwać się takimi pojęciami zdrowe, niezdrowe, bo wiemy, że wszystko może być zdrowe, jeśli jest jedzone z umiarem. Natomiast jeśli Ty sięgasz po coś, co jest właśnie zdrowe, czyli jakieś orzechy, jakieś owoce, jakieś warzywa, pomiędzy posiłkami i myślisz, że to nie dostarcza Ci kalorii, no to jesteś w błędzie. A jeśli podjadasz pomiędzy posiłkami też coś, co jest niezdrowe, czyli jakieś batony, jakieś słodycze, no to też to będzie Ci dostarczało kalorii, nawet jeśli Ty nie wliczasz tego jako swój posiłek. Czyli wszystko, co Ty będziesz podjadać pomiędzy posiłkami, będzie się wliczało do dodatniego bilansu kalorycznego i będzie sprawiało, że na przykład nie chudniesz, tylko albo Twoja waga stoi w miejscu, albo nawet rośnie, więc warto jest zadbać o to, żeby mieć te odstępy, te przerwy między posiłkami, gdzie Ty rzeczywiście nie wkładasz sobie <laughs> żadnego jedzenia do buzi, tylko raczej pijesz wodę, lub jakieś takie niekaloryczne płyny. Ok, i mamy to, mamy 7 błędów, które utrudniają Ci odchudzanie. Daj mi znać, czy jakiś taki błąd pojawia się w Twoim życiu. Jeśli tak, to możesz mi napisać w komentarzu, jak sobie z tym poradziłaś, żeby to rozwiązać. Jeśli masz do mnie jakieś pytania, to ja jestem tutaj dla Ciebie, żeby je ewentualnie rozwiać. Więc znowu, jeśli pojawią się jakieś pytania, no to napisz do mnie w komentarzu pod tym filmem. Będę bardzo wdzięczna, jeśli zechcesz polubić to wideo, jeśli zechcesz zasubskrybować mój kanał, jeśli jeszcze tego nie robisz. No i co, widzimy się w następnym filmie. Do zobaczenia, na razie, pa!